Siemanko, tu Gamincio, witam was w kolejnym odcinku z gry Katawa Shoujo. Tak jest, przejdziemy sobie dalej. Ostatnio była rozmowa z dziwną dziewczyną, a zobaczmy, co będzie teraz. Lecimy! Let's do it. To czytałem. Wewnątrz słychać przytłumiony śpiewny głos. Słyszałam to. Co takiego słyszała? O kurde, jak się, jak wbiła misza, ja cię kręcę. Nieźle ta mysza. Nagle, nagle pojawienie się myszy, miszy sprawia, że podskakuje. Mimo tak pustego korytarza nie słyszałem, jak do niej podchodziła. W jakiś sposób bezszelestnie podeszła do mnie na odległość skoku. Niepokojąco. Przez chwilę przypominam sobie szaloną teorię Kenjiego o globalnym spisku feministek, ale odpycham te myśli. Shizuna stojąca nieznacznie za Mishą jest wyluzowana. Nie mogła przecież usłyszeć słów, które przyciągnęły uwagę widocznie pod, podekscytowanej Mishi. Zaczekaj, kto tam właściwie jest w środku? Żadne koło nie ma dzisiaj spotkania. Zaciekawiona próbuję zerknąć za mnie, choć drzwi i tak nie pozwolą jej niczego zobaczyć. Co wy tu robicie? Musiałeś mi powiedzieć, czemu tak długo cię nie było. To bardzo niedobrze, niedobrze, Hichan. Karcąco kiwa palcem w moją stronę. Znalazłam dyktę, a brakuje nam całej reszty przez twoją opieszałość. O, przepraszam, ee, wszystko mam tutaj. Właśnie zamierzałem wam zanieść. Wydaje mi się, że coś knułeś, Hichan. Ciekawe, kto był tam z tobą. Misza szybko miga coś do Shizune, kilkakrotnie wskazując na własne ucho. Shizune natychmiast odpycha mnie na bok i otwiera drzwi do pokoju, którego przed, przed chwilą wyszedłem. Mogę sobie tylko wyobrazić, jak właśnie przeży-, jaki przeżywa właśnie szok. Biorąc pod uwagę sposób bycia i sumienność Shizune, z pewnością nie jest ona w stanie wytrzymać bezczelności kogoś bezczeszczącego szkolne mienie przez spanie na nim. I rzeczywiście stoi wgapiona w Rin, nieruchomo, nie widząc niewielkiego drżenia ramion. Jestem pewien, że to oznaka otłumionej wściekłości. Shizune nie wybucha gniewem, jednak jedynie bierze kilka głębokich oddechów i poprawia okulary, po czym zatrzaskuje drzwi i odwraca się, by wściekle gestykulować w stronę Miszy. Może jednak wybuchła, a ja po prostu nie zrozumiałem. Rzuca jeszcze w moją stronę oskarżycielskie spojrzenie. Jakby to z mojej winy Rin wpała na jedno z biurek. Mam nadzieję, że nie przychodzą jej do głowy dwuznaczne przyczyny mojej opieszałości. Cześć! Głos Rin dochodzi z drugiej strony drzwi. Kilka chwil zajmuje mi zorientowanie się, że może mieć problemy z ich otworzeniem. Otwieram drzwi i widzę Rin bezpośrednio za nimi. Z na wpół zaciekawioną, na wpół sennym wyrazem twarzy.
Cześć. Trzy kropki nienawiści. Panu Tezuka, co też przyszło ci do głowy? Absolutnie nie wolno używać własności szkoły do takich ee, haniebnych czynności. Nagle zrobiło się tu całkiem tłoczno. Nie miałam pojęcia, że jestem aż tak popularna. Trudno stwierdzić, czy ten stan rzeczy ją cieszy, czy zasmuca. Tak czy inaczej, Rin całkowicie ignoruje słowa Shizune Miszy, więc nie mają wyjścia i muszą dać jej spokój. Shizune klepie Miszy w ramię, wskazuje na Rin i kilkakrotnie szybko gestykuluje. Trzy kropki nienawiści. Popularność popularnością, ale proszę więcej tego nie robić. Trzy kropki nienawiści. W każdym razie, jak postępuje twój projekt? Będzie gotowy na festiwal? Rin patrzy na nie obojętnie, nic sobie nie robiąc z chłodnego spojrzenia, jakim mierzy ją Shizune. Też nad tym rozmyślam. Trzy kropki nienawiści. I? Pomyślał bardziej. Shizune krzywi się w niezadowoleniu. Misza tłumaczy jej odpowiedź Rin. Shizune, trzy kropki nienawiści. Misza. Panno Tezuka, proszę traktować to poważnie. Jeśli mur będzie wyglądał, jakby ktoś zwymiotował na niego swoje śniadanie, nastąpi katastrofa. Rin asertywnie potakuje. Pomyślę poważniej. Misza reaguje chichotem, ale Shizune nie. Nawet po przetłumaczeniu. Ona tylko kręci głową, bierze swój materiał ode mnie i odchodzi razem z Miszą. Rin marszczy brwi w zamyśleniu, patrząc na odchodzące członkinie samorządu. Ale nieuprzejmie. Ale mają rację, muszę dokończyć projekt weekendem. W przeciwnym wypadku konsekwencje będą straszne. Koniec znanego nam świata. Jak zazwyczaj w weekend, ale straszniej. Dużo straszniej. Może odroczę moją drzemkę do nieprzewidzianej przyszłości. Mam zamiar zapytać o jej projekt i te apokaliptyczne konsekwencje, ale wraca do pracowni. Skoro nie masz nic do roboty, podałbyś mi pomocną dłoń? Ta puszka z farbą nie mieści się do mojej torby, a jest mi potrzebna. Lekko kopię oglądam z farbą stojącą obok stołu, na którym Rin wcześniej siedziała i spała. Słychać głuche brzęknięcie. Będąc dżentelmenem, naturalnie podnoszę puszkę. Ciężka. Pewnie, gdzie mam ją zabrać? Stąd. Powiedziawszy to, wychodzi na korytarz. Razem z puszką podążam za nią. Żadne z nas nie ma większego wyboru. Korytarz jest cichy i pusty bez Shizune i Miszy, więc my także ruszamy w stronę klatki schodowej po drugiej stronie. Co dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia kroków muszę przykładać puszkę z jednej ręki do drugiej, bo cienki uchwyt wrzyna mi się w dłoń. Przynajmniej moje ręce się nie męczą zbyt szybko. Rin idzie obok mnie w nierównym tempie, do którego nie mogę się dopasować. Może to ja dziwnie chodzę z powodu dodatkowego ciężaru. Któreś z nas wyda się ciągle chodzić zbyt szybko albo zbyt wolno. Nie potrafię stwierdzić, które. Dwa piętra niżej trafiamy na kłopoty w postaci pielęgniarza i jego lisiego uśmiechu.
A pan Nakai, co za szczęśliwy zbieg okoliczności. Tezuka również, oczywiście. Uprzejmie kiwa głową w stronę Rin, ale zostaje zignorowany, po czym zwraca się do mnie. W końcu to ze mną ma jakąś sprawę do załatwienia. Zapomniałem o czymś wspomnieć w poniedziałek. Potakuję i czekam obojętnie. Nie mam najmniejszego pojęcia, co mógł pominąć. Uchwyt puszki wrzynający się coraz głębiej w moją skórę też nie napawa mnie entuzjazmem w stosunku do tego wtrącenia. Chodzi o twoje obecne lekarstwa. Nie brałeś ich jeszcze tak długo, mogą mieć więc wystąpić nieprzewidziane efekty uboczne mogące wymagać zmiany dawkowania lub nawet przejścia na inny lek. Będziemy więc regularnie przeprowadzać kilka testów, ale chciałbym, abyś zwracał uwagę na wszystko związane z twoim stanem zdrowia, co wyda ci się podejrzane. Nudności i ból głowy, cokolwiek, jeśli coś się zdarzy, przyjdź do mnie. W porządku. Więc jak się czujesz? Wszystko dobrze? Poddaję się i opuszczam puszkę na podłogę przed udzieleniem odpowiedzi. Najwidoczniej moje mięśnie nie potrafią wytrzymać tak długo. Zamierzam odpowiedzieć jakimś ogólnym stwierdzeniem, ale zauważam, że ostatnio bardzo często tak robię. Inni też mnie o to pytali, nauczyciele i uczniowie tutaj, moi rodzice odwiedzający pielęgniarki i lekarze w szpitalu. Wszyscy wydają się bardzo zmartwieni moim stanem. To logiczne w szpitalu, a w szkole już niezbyt. Wszyscy wydają się bardzo zmartwieni moim stanem. To logiczne w szpitalu, a w szkole już niezbyt, z wyjątkiem tej szkoły. To niewielka placówka, a zarówno uczniowie, jak i personel wyglądają na bardzo zżytych ze sobą. Przynajmniej takie mam wrażenie. A nie jest to szkoła, do której uczniowie są często przynoszeni. Ciarki mi przechodzą na samą myśl o tym, a i tak odpowiadam ogólnikiem. Trzy kropki nienawiści. To świetnie, a jeszcze coś. Moi źródła informują mnie, że nie pojawiłeś się na szkolnej bieżni, ani nawet na basenie. Chciałem wiedzieć, czy zabrałeś się za ćwiczenie? Tak jak prosiłem. Oczywiście, że nie, ale sposób, w jaki pyta, sugeruje, że powinienem był biegać ile wlezie po bieżni już od pierwszego dnia. Ktoś mnie dla pana szpieguje? Nie jako tako, po prostu znam kilku ludzi, ale nie o to tu chodzi. Nie próbuj się wywinąć. Cóż, w ramach ćwiczeń wykonuję właśnie improwizowane podnoszenie ciężarów. Podnoszę puszkę i opuszczam ją kilkakrotnie niczym nędzna podróbka kulturysty, mimo że boleśnie ciąży mi na ramionach. Ten głupi uśmiech znika z jego twarzy na moment, po czym wraca, jakby był tam na zawsze. Tezuka, mogłabyś dać nam chwilę? Pielęgniarz łapie mnie za ramię, nie czekając na przyzwolenie Rin, którego i tak nie potrzebował, po czym ciąga mnie na bok. Nie żartowałem, mówiąc, że masz ćwiczyć. Rozumiem, że to twój pierwszy tydzień i w ogóle, ale nie lekceważ tego. Naciskam na ciebie tak mocno, ponieważ trudno już wyrobić sobie nawyk. Im więcej odwlekasz i unikasz tego, tym bardziej będzie to uniwersalne. Jak z dietą. Obiecasz mi, że od tej pory, od teraz będziesz podchodzić do tego na poważnie?
Tak, może, tak. Tak, obiecuję, na pewno. Przez chwilę mnie obserwuje, po czym znów uśmiechnięty wzrusza ramionami. Dobrze, tak lepiej. Jeśli jutro rano przejdziesz się na bieżnię, na bieżnię, spotkasz mojego szpiega. Zapewne nie będzie miał nic przeciwko udzieleniu ci kilku wskazówek na temat biegania. Wskazówek? Do zobaczenia. Odchodzi bez odpowiedzi, machając ręką. Podchodzę do Rin, która czekała, bezczynnie opierając się o ścianę i gapiąc się na blade oświetlenie na suficie. Nawet kiedy podchodzę, nie spuszcza z nim wzroku. Bierzesz leki na to twoje coś z sercem? Słuchałaś? Brzmi to trochę bardziej oskarżycielsko, ale nie zamierzałam. Prawie jakbym ją ganił. A i tak nie mam ochoty o tym rozmawiać. Dopiero co spotkałem, nie znam się, to nie jest sprawa. Pielęgniarz też wygląda na nieświadomego tajemnicy lekarskiej, skoro rozmawia publicznie o takich sprawach. A to nie wina Rin, prawda? Czując nagły przypływ winy, spoglądam na Rin, ale ona tylko pytająco patrzy ponad moim ramieniem z głową przechyloną jak u ptaka. Ech, nie wiem, czemu to dla mnie tak trudno, jak gdyby jakaś niewidzialna przeszkoda nie pozwalała mi być szczerym na ten temat. Tak, pomagają na serce. Będziesz dzięki nim czuł się lepiej? Nie, niezbyt. Po prostu będzie mi trochę mniej... Po prostu będzie mi trochę mniej źle. Rin patrzy na mnie jeszcze chwilę, a nic nie mówiąc. Nic więcej, ani nie okazując żadnych uczuć, przynajmniej takich, które jestem w stanie zauważyć. Jestem jej za to wdzięczny. Chyba wciąż nie jestem przyzwyczajony do tego wszystkiego. W szpitalu było łatwo, ale nadal jest, nie jestem pewien, co sądzę o prowadzeniu normalnego życia z tą niepełnosprawnością. Opuszczamy główny budynek. Rin prowadzi mnie w stronę akademika. Zatrzymujemy się przy niewielkim kawałku zieleni przed budynkiem akademika. Jest zbudowany na niewielkim wzniesieniu obok muru i, i kilku drzew, które trzeba okrążyć przy wchodzeniu i wychodzeniu. To prawdopodobnie jedyne kiepsko zaprojektowane miejsce w tej szkole. Cały mur zbudowany z takich samych cegieł co akademik jest pokryty jakimś malowidłem. Większość to wciąż jedynie szkice. Szybko namalowane czarno-białe kreski pokrywające warstwę szarego tynku zajmującego niemal całą długość muru. Niektóre miejsca wyglądają jednak na nieco bardziej dokończone. Dostrzegam ludzkie twarze, nogi i ręce. Nie potrafię stwierdzić, co obraz jako całość ma przedstawiać. Sterty czegoś, co wygląda jak puszki farby uporządkowane w stosach na ziemi, znajdują się obok muru. Widzisz, lewa strona jest ledwo napoczęta. Dlatego, że wczoraj nie byłam w nastroju, więc dałam sobie spokój i postanowiłam pomedytować i nagle było już rano. To moje zadanie, ale koledzy z lekcji plastyki pomagają mi z przestrzeniami negatywnymi i powierzchniami podstawowymi, kiedy tylko mam z nimi problem. Łatwiej malować duże obszary, kiedy jest wielu ludzi z rękoma. Idzie szybciej, poza tym zasięg lepszy.
Schodzi na dygresję dygresji, wymachując lekko ręk ręką, a raczej tym, co z niej zostało. Podkreśla w ten sposób swoje słowa, chociaż i tak rozumiem, o co jej chodzi. Trzepot jej białego bawełnianego rękawa nasuwa mi myśl, że mogłoby to wyglądać bardziej przygnębiająco, ale przez to czuję się nie na miejscu, jak przez niemal wszystko, co w ciągu ostatnich dni przypomniało mi o szczególnych właściwościach tutejszych uczniów. Dziewczyna oczywiście nie zauważa mojego zasępienia, ani tego, że już od chwili jej nie słucham i po prostu gada dalej. Więc dlatego i staram się wymyślić, czy muszę coś wymyślić, a potem wymyślić to, zanim będzie za późno i nie będzie już nadziei. Czemu miałoby nie być nadziei? Ponieważ farbę trzeba nałożyć, a potem poczekać, aż wyschnie, a potem zafarbować inną farbą. Trochę to trwa. W końcu przestaje mówić. Widocznie uważając, że powiedziała coś sensownego. Chyba lepiej zacząć od początku. Więc to twój projekt? Zrobiłaś to? Tak, tak. Całe? Tak. Ładne, ale... Potykam się o swoje słowa, nagle czując, że wpadłem wprost na pole minowe niepoprawności politycznej. Nie martw się, możesz powiedzieć, raczej się nie zezłoszczą. Naprawdę mocno się rumienię. Nie bardzo wiem, co teraz mam powiedzieć. O ile w ogóle powinienem mówić cokolwiek. Chyba jestem bardziej wyczulony w tych sprawach niż Rin. To naprawdę krępujące. Nie chcesz spytać? Jak malujesz bez rąk? Widzisz, łatwo się ze mną rozmawia, prawda? Stopami. Niemal to już zgadłem. A czy to nie trudne? Jesteś dobry w zgadywaniu. W każdym razie ja tak nie uważam. A może po prostu jestem przyzwyczajona. Wciąż dziwi mnie fakt, że jest malarką, a biorąc pod uwagę, jak zręcznie używała nóg do jedzenia, to malowanie chyba nie byłoby aż takim kłopotem. Ale żaden z nas nie ma nic do dodania. Popołudniowe światło dobrze pasuje. Bałam się, że będzie wyglądał trochę za płasko, ale wcale tak nie jest. Myślę, że wyszedł całkiem interesująco. Chciałem zobaczyć, jak będzie wyglądał w słabszym świetle. Myślisz, że jest płaski? No cóż, obrazy z reguły takie są. Nie w ten sposób płaski, no wiesz, płaski. Jak niektórzy ludzie, zero materii, zero istoty tam, gdzie powinno być. Znam parę dziewczyn, które dobrze rozumiem, ale trudno mi stwierdzić, nie znam się zbytnio na sztuce. Nie potrafię mieć wielu artystów czy wyrażeń związanych ze sztuką. Nie mam więcej za wiele do powiedzenia. Rin wzrusza ramionami, niewerbalnie mówiąc, jak wolisz, i patrzy w niebo, jakby czegoś na nim szukała. Chyba nic większego nie zdążę zrobić, ale jeśli podasz mi pomocną dłoń, może dam radę namalować choć trochę, zanim się ściemni. Chciałam załatwić sobie lampę halogenową, jak te, których używałem na bieżni, ale żadnych nie ma.
Rin chętnie zaciąga mnie do pomocy, jak wcześniej Shizune. Czuję przez to, że festiwal rzeczywiście jest na tyle ważny, że każda para rąk jest potrzebna. Czemu nie? Chociaż nie jestem pewien, czy się przydam. Trzeba tylko mieszać farby. Dasz sobie radę? Prawdopodobnie. Masz może zaburzenie motoryki, jak, no wiesz, ci, którzy je mają? Porażenie mózgowe na przykład? O ile wiem, to nie. Łapy, to coś z serca nie ma z tym nic wspólnego. Bez powodu rzuca mi chytre spojrzenie. Nie, nie ma. No to do roboty. Siadam więc na pustej drewnianej skrzyni i bardzo naturalnym ruchem podnoszę szeroki pędzel palcami swojej bosej prawej stopy. Otwieram kilka puszek i wlewam ich zawartość do płytkich misek służących do mieszania. Gęste farby leniwie, niczym syrop, spływają z puszki do miski. Mieszam je, tworząc zabawne, hipnotyczne czy niezakręcone wzory prędko, prędko stapiające się ze sobą, formując nowy jednolity odcień. Rin zabiera się do pracy od czasu do czasu, prosząc mnie o pomoc z tym czy z tamtym. Trzy kropki nienawiści. Łatwo znajdować różne pędzle, ale mieszanie farb, aby dokładnie zgadzało się z tym, co ta dziewczyna najwyraźniej ma w głowie, jest niezmiernie frustrujące. Wymaga precyzji co do mililitra, by była zadowolona, ale jej instrukcje są w najlepszym wypadku niejasne. Dodaj pół kapki zielonego. Kucam, żeby podnieść puszkę jasno-zielonej farby. Innego zielonego, tego zielonego. Ostrożnie nalewam trochę innej zielonej farby do miski. Nie, to prawie cała kapka. Więcej bieli. Czy zielony jest odpowiednim kolorem? Nie mam pojęcia, ty tu jesteś artystką. Cień uśmiechu pojawia się w kącikach jej ust. Nie masz zdania? Nie, po prostu nie znam się na tym. Nie szkodzi, bo właśnie coś mi przyszło do głowy. Dodaj więcej bieli. Zgodnie z poleceniem wlewam mikroskopijną ilość białej farby do miski i mieszam. Wygląda troszkę bielej. Niedobrze, musi być jak kolor, kiedy się budzisz i wiesz, że widziałeś we śnie sens życia, a nie możesz sobie przypomnieć. Może żółty. Trzy kropki nienawiści. Mimo niemożliwości rozzyskania koloru, zmiany pór roku, ani innych bezsensownych stawianych mi wymagań, zauważyłem, że bawię się lepiej niż się spodziewałem. Obserwowanie tworzącego się na otynkowanej ścianie obrazu jest jak magia. Chwilę pomiędzy mieszaniem farb spędzam przykucnięty na chodniku, po prostu obserwując jej pracę. Początkowo czuję się jak natręt, jakbym łamał czyjąś wyimaginowaną przy-, prywatność, a Rin wydaje się to wcale nie przeszkadzać. Może tylko to sobie wmawiam.
Kiedy cierpliwie pracuje nad szczegółami, nakładając kolejne warstwy farb na poprzednie, równomiernie poruszając stopą po ścianie, rysując kolejne kształty, cała jej osoba wywołuje zupełnie inne wrażenie. Kiedy udaje mi się stworzyć nośną mieszaninę farb, rzadki uśmiech na jej twarzy jest dziwnie satysfakcjonujący. Poza kilkoma słowami wypowiedzianymi przy omawianiu mieszanin, oboje bardzo długo milczymy, a nawet te krótkie dyskusje nie stają się stenograficzne. Każdy z nas wymyśla i wprowadza w życie dziwne, improwizowane słowa klucze dla rozmaitych farb i odcieni. Jak gdyby istniała potrzeba oszczędzania słów, oddechu i dźwięku. Wow. Zostajemy tam do późna, dopóki nie stała się zbyt ciemno, aby porządnie malować. I tym malowanym akcentem zakończymy tę. Tutaj zrobimy sobie pauzę i widzimy się w czwartek i piątek w grze Yes Your Grace. Tak jest. Na razie, cześć i dat te bajo.